Windsurfing to jeden z najbardziej popularnych sportów amatorskich, ale także e, zawodowych. Wydaje się, że jest to sport taki w miarę prosty, ale wymaga bardzo dużo wysiłku ze strony zawodnika, o czym przekonamy się, prowadząc krótkie rozważania. Otóż w trakcie uprawiania tego sportu zastosowanie mają dwie podstawowe zasady fizyki. Przede wszystkim równowaga sił, czyli prawa statyki, równowagi sił, a także równowagi momentów sił, czyli sił, które działają w jakiejś odległości od punktu obrotu, no i mogą po- powodować po prostu przewrócenie się zawodnika na morzu, no czego windsurfingowcy doświadczają. Zobaczmy, jak to wygląda tak z punktu widzenia podstawowej fizyki i działania sił. Na slajdzie widzimy zawodnika schematycznie przedstawionego. Q to jest ciężar zawodnika, który działa w dół. R to jest siła reakcji deski, która działa no, skośnie do góry w kierunku prostopadłym do tej deski, oraz N to jest siła naprężenia ramion zawodnika. I tą siłę będziemy próbowali określić i zastanowimy się, jaka ona duża może być, jak zawodnik musi się wysilić, żeby płynąć na windsurfingu. Zgodnie z zasadami fizyki te siły, ich rzuty na poszczególne osie, tu są zaznaczone oś X pozioma i oś Y pionowa, rzuty tych sił, no matematycznie robi się to, że po prostu są tutaj odpowiednie kąty i kąty te to sinus lub kosinus, czyli rzuty danej siły, na przykład N na kierunek poziomy to będzie N razy kosinus kąta alfa. Krótko mówiąc, nie wchodząc aż w tak szczegóły dla każdego z naszych słuchaczy, powiem tyle, że te siły muszą się równoważyć, no przede wszystkim, żeby zawodnik utrzymał się na windsurfingu. I widać, że są dwa równania tutaj. Ciężar, który działa pionowo w dół, czyli suma wzdłuż osi Y tych sił, czyli ciężar, który działa w dół, rzut siły na kierunek pionowy reakcji windsurfingu R sinus beta oraz rzut siły naprężenia ramion na kierunek pionowy, to będzie N sinus beta. Te siły się muszą równoważyć w kierunku osi Y, to samo w kierunku osi X. Rzut w kierunku osi X ciężar nie działa, więc jego wartość jest zero, ale siły R i N działają i one muszą się zrównoważyć, ich rzuty na kierunek poziomy muszą się równoważyć. Stąd możemy wyliczyć siłę naprężenia ramion zawodnika. Widzimy to po prawej stronie. Ta siła no to jest ciężar podzielony przez no taką składankę sinusa alfa, kosinusa alfa i tangensa kąta beta. To jeśli chodzi o siły. Teraz momenty sił. No co momenty sił robią? No momenty sił mogą obrócić po prostu ten windsurfing i zawodnik po prostu położy się na wodzie w jedną lub w drugą stronę. Te momenty sił będziemy mierzyć, jak widać na kolejnym slajdzie, wokół punktu podparcia. On jest tu zaznaczony jako P, czyli tym punktem podparcia obrotu zawodnika są jego pięty tak naprawdę, które, na które działa siła reakcji. No i w odległości, i ta siła reakcji nie powoduje obrotu, bo ona przechodzi przez oś obrotu, natomiast ciężar ciała chce zawodnika przechylić w dół na wodę, a siła wiatru, no i ta równoważona jest naprężeniem mięśni ramion zawodnika, chce tego zawodnika przerzucić na drugą stronę tego windsurfingu.
Jeżeli założymy, że punkt podparcia oddalony jest od środka ciężkości, gdzie jest zaczepiona siła Q, środek ciężkości to O, ten punkt jest oddalony o odległość A, a ramiona zawodnika są oddalone od środka ciężkości odległość B i <clears throat> kąt i siła i środek ten ciężkości tutaj, czyli siła ciężkości z linią prostopadłą do linii pomiędzy punktem zaczepiania a, a ramionami tworzy kąt gamma, to możemy powiedzieć, że aby się momenty sił zrównoważyły ze sobą, to muszą zachodzi, musi zachodzić warunek, który jest tu napisany na górze, czyli siła ciężkości razy ramię A razy kosinus kąta gamma musi być równa naprężeniu ramion, ramię siły działającej A plus B razy sinus sumy kątów alfa i gamma. No to dosyć skomplikowane, może nie będę tego bardzo szczegółowo w tej chwili omawiał, ale najważniejsze jest to, że jak połączymy te poprzednie relacje z obecną, otrzymamy relację wiążącą kąty, pod którymi działają różne siły, czyli beta, alfa i gamma. I jeżeli to te kąty wyliczymy, to jeżeli na przykład znamy kąt beta, co widać na dole, jeżeli założymy, że kąt beta, czyli kąt, pod którym siła reakcji działa względem poziomu, jest czterdzieści pięć stopni, kąt gamma to trzydzieści stopni, czyli kąt między prostopadłą do odcinka łączącego ramię z punktem podparcia i siłą ciężkości jest trzydzieści stopni, to możemy policzyć, że kąt alfa, kąt, pod którym względem poziomu działa siła naprężenia ramion zawodnika, to okaże się, że siła naprężenia ramion zawodnika powinna wynosić zero przecinek pięćdziesiąt sześć jego ciężaru, czyli e, e, Naprężenie ramion zawodnika jest większe niż połowa ciężaru zawodnika. Czyli na przykład jeżeli waży on siedemdziesiąt kilogramów, to musi czterdzieści kilogramów, około czterdzieści kilogramów utrzymać, jak porusza się za, za pomocą żagla windsurfingu. Wymagający sport, nieprawdaż?